Witam Państwa bardzo serdecznie z Europejskiego Kongresu Finansowego, Studio My Company Polska, a naszym i Państwa gościem jest Maciej Trybuchowski, e, Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych.
Dzień dobry.
Odbyliśmy przed chwilą, byłem e, słuchaczem debaty na temat roli rynków kapitałowych w postpandemicznej odbudowie. I Pan stawiał tezę, że rynek od strony technologicznej jest gotowy na to, żeby przyjąć więcej uczestników, żeby tą odbudowę sfinansować. To dlaczego nie, nie ma tych uczestników?
Uczestnicy są, natomiast rynek kapitałowy w Polsce rzeczywiście jest rynkiem, który jest rynkiem dojrzałym z punktu widzenia usług transakcyjnych, usług posttransakcyjnych. Reprezentuje Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych w zakresie rozrachunku, rozliczeń. W związku z tym cały ekosystem polskiego rynku kapitałowego, obejmujący domy maklerskie, banki powiernicze, fundusze inwestycyjne oraz wszystkie rundy finansowania przed rynkiem publicznym, czyli private equity czy venture capital, mamy rozwiniętą infrastrukturę ekosystemu rynku kapitałowego. Natomiast faktycznie rynek kapitałowy w Polsce nie odgrywa takiej istotnej roli w finansowaniu gospodarki, jak w, na rynkach jak w Europie Zachodniej czy w Stanach Zjednoczonych.
W Europie Zachodniej czy w Stanach to już to.
Nawet do Stanów Zjednoczonych się nie odnosimy. Taką typową miarą porównawczą znaczenia rynków kapitałowych jest udział kapitalizacji spółek na giełdzie w stosunku do produktu krajowego brutto. No w Polsce jest to dwadzieścia siedem do dwudziestu ośmiu procent, średnia Unii Europejskiej jest pięćdziesiąt pięć procent, ale we Francji jest na przykład osiemdziesiąt pięć procent, w Wielkiej Brytanii około dziewięćdziesiąt pięć procent, w Stanach Zjednoczonych chyba sto czterdzieści pięć procent. W związku z tym rzeczywiście rynek kapitałowy takiej istotnej roli w finansowaniu polskiej gospodarki nie odgrywa, jaką powinien odgrywać.
Co jest zatem tego przyczyną? Znaczy, w sensie wiemy, że O F E jako rozwiązanie O F E było jednym z takich y, kluczowych momentów, kiedy ten kapitał zaczął odpływać. A z drugiej strony my nie mieliśmy jakiejś takiej y, tragicznej bessy, jak choćby kryzys w Stanach Zjednoczonych, czy też y, duże spadki, które tam się odbyły. Co zatem możemy zrobić, żeby, żeby tych y, inwestorów przyciągnąć?
Kryzysy finansowe, czy nie mieliśmy kryzysu finansowego, ale okresy dekoniunktury i spadków giełdowych, które mają miejsce na rynkach globalnych, zawsze dotykają polskiego rynku kapitałowego i polskich giełdy, polskich indeksów. W związku z tym nawet ze zdwojoną siłą bardzo często dotyczy to, dotyczy to roku dwa tysiące ósmego, czy chociażby spadków, które miały miejsce w przypadku sytuacji covidowej w dwa tysiące dwudziestym roku. Co prawda akurat sprawa pandemii paradoksalnie była takim wyzwal-, wyzwalaczem aktywności inwestorów, ponieważ środowisko niskich stóp procentowych, depozytów depozytów e, oprocentowanych, praktycznie nieoprocentowanych, czy bliskich zeru albo zero, spowodowały zainteresowanie inwestorów indywidualnych rynkiem kapitałowym. To stało się takim wyzwalaczem aktywności różnych grup inwestorów.
Teraz mamy z tym do czynienia, takim wzrostem jednak udziału y, inwestorów indywidualnych na rynku, prawda? Tak.
Bardzo dużym wzrostem, mamy do czynienia z bardzo dużym wzrostem.
Tak.
Udział inwestorów indywidualnych od lat nie był tak wysoki. Kiedyś na samym początku rynku kapitałowego w Polsce to była mniej więcej proporcja jedna trzecia indywidualnych, jedna trzecia instytucjonalnych krajowych, jedna trzecia zagranicznych. W tej chwili mamy zdominowany rynek przez inwestorów zagranicznych, natomiast udział inwestorów indywidualnych w tym roku sięgnął poziomu dwudziestu czterech procent. To bardzo dobry wynik. Pytanie jest, na jak długo uda się to, ten poziom utrzymać.
Panie prezesie, bo też mamy, wydaje mi się, że, że jakby to jest, też jest takim y, immanentnym y, cechą tego rynku, że dołączają do niego nowi uczestnicy. I teraz my przez dwadzieścia lat temu nie mieliśmy funduszy venture capital, nie mieliśmy funduszy private equity, nie mieliśmy y, firm, które szukają startupów, tak, które, o których tutaj piszemy, które inwestują ogromne pieniądze. Jak pan widzi, jaka jest rola tych uczestników w tej chwili rynku? Czy oni zabierają y, giełdzie y, możliwości, czy, czy, jednak, czy, czy jednak jest jakaś synergia pomiędzy nimi?
Na pewno jest synergia. Uważam, że to jest bardzo ważny element funkcjonowania rynku kapitałowego jako całości. Dlatego, że finansowanie spółek, finansowanie przedsiębiorstw w zależności od stopnia ich dojrzałości, stopnia poziomu ich rozwoju, wymaga różnych instrumentów i różnych form finansowania kapitałem zewnętrznym. I tak jak dojrzałe spółki mogą być na tyle dojrzałe, żeby wejść na rynek publiczny, zaoferować swoje akcje szerokiej publiczności, uzyskując wcześniej status wiarygodności, akceptacji dokumentów ofertowych przez Komisję Nadzoru Finansowego, o tyle na przykład startupy czy małe spółki, bardzo często spółki technologiczne, które nie mogą być finansowane kredytem bankowym, nie, nie mają zabezpieczeń, które są wymagane przez banki, w pierwszych fazach swojego rozwoju zazwyczaj są finansowane kapitałem własnym założycieli. On się zazwyczaj szybko wyczerpuje i potem są konieczne kolejne rundy finansowania i tam do tego służy private equity, venture capital na początku.
No ale, ale czy giełda powinna konkurować?
Giełda natomiast, czy rynek kapitałowy publiczny, jest bardzo istotnym elementem zamykającym czy uzupełniającym ten proces pozyskiwania kapitału, bo albo spółki dojrzewają do tego, żeby móc wejść na giełdę i pozyskiwać kapitał w innej formie, jednocześnie często Te fundusze venture capital i private equity w przypadku ofert publicznych i wejścia na rynek giełdowy mają możliwość wyjścia z tej inwestycji, dlatego że spełniły już swoją rolę, podejmując znacznie większe ryzyko inwestycyjne niż w tej chwili nowo wchodzący inwestorzy, zarobić i zarobiony kapitał zainwestować w nowe przedsięwzięcia, z którymi będą rosnąć do momentu, do momentu kiedy, kiedy znowu nastąpi tak zwany exit, wyjście przez, przez, przez giełdę.
Wyjścia, tak.
Także to jest jeden ciąg, jeden proces finansowania. Nie ma tutaj przeciwstawnych celów. To tworzy to, co nazywam tym ekosystemem rynku finansowego. Sama, sama giełda i, i platforma obrotu bez, bez wcześniejszych faz finansowania, bez otoczenia, bez otoczenia infrastrukturalnego nie jest efektywna.
Panie prezesie, pojawiają się takie tezy, że polski rynek giełdowy jest przeregulowany. Czy pan się z tym zgadza?
Czy polski rynek kapitałowy, powiedziałbym, jest przeregulowany? Ja się kiedyś z tym zgadzałem, natomiast wydaje mi się, że często bardzo duża liczba regulacji pochodzi z regulacji unijnych. I teraz kwestia jest taka, w jaki sposób je zaimplementować, wdrożyć tutaj.
Wdrażania ich, prawda?
Wielu uczestników podkreśla takie zjawisko gold platingu, czyli takiej nierównomierności, nie, jeżeli chodzi o stosowanie regulacji w stosunku na przykład do niewielkiego czy mniejszego polskiego rynku kapitałowego czy polskich podmiotów. Ale nie wydaje mi się, żeby problem przeregulowania był głównym problemem polskiego rynku kapitałowego, bo w przypadkach różnego typu sytuacji kryzysowych na rynku finansowym czy na rynku kapitałowym, wtedy zawsze jest jakieś zwrócenie się, bądź roszczenie, bądź oczekiwanie działań regulatora. W związku z tym myślę, że to wyważenie tych, tego, te, te, tych, tych regulacji jest niezwykle, niezwykle istotne. Natomiast czy polski rynek jest przeregulowany? Myślę, że w niektórych obszarach niektóre regulacje mogłyby zachować większą zasadę proporcjonalności. I, i, i tyle. Natomiast nie jest to chyba największy problem polskiego rynku kapitałowego.
Też pojawia się, oczywiście, mówimy tutaj bardzo dużo też, jeżeli chodzi o rynek kapitałowy, o edukacji, o tym, że, że, że powinniśmy uczyć od najmłodszych pokoleń, że rynek kapitałowy to też jest część oszczędzania pieniędzy, budowania kapitału, ale z drugiej strony mamy taki silny trend w postaci różnych aplikacji, czy też inwestycji offshore'owych, bitcoina. Czy to jest jakieś zagrożenie? Z, jak pan to widzi?
Znaczy, na pewno jest grupa inwestorów i zawsze była i będzie tak zwanych graczy, czyli tych, którzy mają, jak się to się mówi na rynku inwestycyjnym, większy apetyt na ryzyko.
Graczy tak zwanych. Na ryzyko.
Tak jest, to są ci, którzy, którzy grają, bo już trudno powiedzieć inwestują. Przecież to są coś w rodzaju zakładów na, na rynku forex, na rynku walut.
E, więc najbardziej, naj-, najpłynniejszym rynku finansowym na świecie, o największym poziomie ryzyka, gdzie według danych Komisji Nadzoru Finansowego osiemdziesiąt procent inwestorów traci. Tylko dwudziestu zyskuje, dwadzieścia procent. No ale pytanie, ilu zyskuje na kontraktach terminowych, a ile traci na kontraktach terminowych, a kontrakt terminowy też jest swego rodzaju zakładem o to, czy idzie wzrost.
Tylko że jest zabezpieczonym przez właśnie K D P W, tak?
No zgadza się, no, kontrakty no, są zabezpieczone w sensie takim, że są rozliczane przez, przez, przez K D P W C C P i inwestor jest chroniony, bo to się dzieje na polskim rynku.
Tak, znaczy nie jest zabezpieczony, tylko oczywiście rozliczany, w sensie takim, że, że to jest bezpieczny kapitał, nie jest gdzieś ulokowany w jakiejś firmie, yy, nie wiadomo gdzie.
Tak, zgadza się, jest tutaj rozliczany. Nie wiadomo, nie wiadomo gdzie, która czy istnieje, czy nie istnieje, czy, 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 czy przetrwa, czy też nie. W związku z tym, no rzeczywiście, ale to jest ta grupa inwestorów i ona tak, czegoś takiego poszukuje, zawsze będzie. Myślę, że ważne jest, żeby z, tę, tę grupę inwestorów również przyciągać na rynek regulowany polski, na rynek kapitałowy, oferując atrakcyjne możliwości inwestycyjne. W momencie, kiedy mieliśmy długoletni trend boczny na polskim rynku kapitałowym, no to ci inwestorzy jakby szukając, szukając zmienności, bo tam się zarabia, gdzie jest zmienność, bo to jest spekulacja w pozytywnym tego słowa, ale spekulacja.
Gdzie jest zmienność?
Spekulować można na zmienności. Jeżeli nie ma zmienności, nie ma spekulacji. W tej chwili w wyniku pandemii od, w zeszłym roku nastąpił dramatyczny spadek indeksów, później wzrost aktywności inwestorów, w związku z tym wzrost, wzrost indeksów, pojawiła się zmienność, pojawił się obrót. Teraz pytanie, na ile da się utrzymać tych inwestorów w dużej części, którzy, którzy powrócili na rynek i znajdują tutaj to, co lubią, czyli zmienność i ryzyko.
Na koniec, oczywiście nic nie rekomendujemy. Czy spodziewa się Pan y, utrzymania tej hossy y, na, na polskim rynku, czy, czy jednak nie?
I ja jestem optymistą, jeżeli chodzi o rok przyszły, bo trudno planować czy prognozować długoterminowo, bo to jest zadanie karkołomne i niemożliwe, ale wydaje mi się, że przyszły rok będzie bardzo dobrym rokiem z punktu widzenia koniunktury na rynku, na rynku kapitałowym, na rynku giełdowym.
Więcej niż.
Nadal mamy niskie stopy procentowe, czyli przynajmniej do czasu niskich stóp procentowych.
Czyli póki, póki mamy niskie stopy procentowe, to tak.
Póki mamy niskie stopy procentowe, to na pewno sprzyja, e, sprzyja aktywności inwestorów w poszukiwaniu możliwości zarabiania na rynku kapitałowym. Natomiast oczywiście to nie jest jedyny warunek i czynnik. W którymś momencie stopy procentowe zostaną podniesione. Wydaje się, że rynek kapitałowy również nie powinien automatycznie być dotknięty tym, że wszyscy inwestorzy odpłyną do, do, do lokat. Mam nadzieję, że tu duża retencja będzie tych inwestorów, którzy przyszli.
Natomiast trzeba pamiętać również, że, że grupa inwestorów w Polsce, to liczona, mierzona liczbą rachunków papierów wartościowych, to jest milion trzysta, milion czterysta tysięcy osób, gdzie aktywnych jest może dziesięć do piętnastu procent.
To za mało, prawda?
To jest mało, ale liczmy na to, że, że efektywny rynek kapitałowy, tak jak mówiłem, przyciągnie tych inwestorów, którzy szukają poza tym rynkiem kapitałowym możliwości inwestycyjnych, nie doceniając jednak mimo wszystko tego, że on nie jest może przeregulowany, ale że jest regulowany i jest bezpieczny, jest względnie bezpieczny.
Także zachęcamy do inwestowania, bezpiecznego inwestowania. Polski rynek jest bezpieczny. Bardzo dziękuję za rozmowę i wizytę w naszym studiu. Moim Państwa gościem był Maciej Trybuchowski, prezes Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.